Dzień dobry, witam Państwa. Transformacja gospodarcza w Polsce zaczęła się 20 lat temu, ale cały czas w rękach ministra Skarbu Państwa jest jeszcze znaczący majątek, który powinien zostać sprywatyzowany. A więc po pierwsze dokończenie, odważne i szybkie dokończenie procesu prywatyzacyjnego, pozostawienie w rękach Skarbu Państwa pakietów w tych podmiotach, które są kluczowe dla naszej polskiej gospodarki, ale w tych przedsiębiorstwach, w których Skarb Państwa będzie posiadał swoje udziały, zadbanie o to, aby zasady ładu korporacyjnego były przestrzegane. Mamy już bogate doświadczenie z rynku publicznego, z rynku giełdowego, jak można te zasady nie tylko wprowadzić, ale i jak je przestrzegać, jak je monitorować. A zatem Skarb Państwa jako ten właściciel i ten, który ma dbać o to, aby gospodarka się rozwijała i była dalej konkurencyjna na arenie międzynarodowej, powinien być tym, który będzie pierwszy wskazywał na te najważniejsze zasady ładu korporacyjnego. Wszelkie działania, które będziemy proponować, by Ministerstwo Skarbu realizowało, to są działania, które mają właśnie zwiększać konkurencyjność polskiej gospodarki na arenie międzynarodowej, a więc zarówno przyciągać kapitał do polskich przedsiębiorstw, jak i pokazywać nasze osiągnięcia za granicą. Oczywiście współpraca pomiędzy ministrem skarbu a ministrem rozwoju przedsiębiorczości i innowacyjności i wieloma innymi ministerstwami w naszym rządzie jest nieodzowna po to, żeby ta właśnie polska gospodarka była konkurencyjna. Należy zastanowić się nad tym, jaką propozycję złożyć funduszom emerytalnym, o których dzisiaj tak dużo dyskutujemy. W jaki sposób zachęcić, by fundusze emerytalne inwestowały w polską gospodarkę, nie martwiły się o to, że limity inwestycyjne nie pozwalają im dywersyfikować portfeli. Myślę, że to również jest zadanie dla ministra skarbu. Dziękuję bardzo.